Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
W tym tygodniu zapraszamy więcej gości w drugiej turze wyborów. W kilku miastach województwa łódzkiego zmierzą się kandydaci, którzy otrzymali największą liczbę głosów w pierwszej turze. Dziś to Radomsko, w związku z tym gościmy pana prezydenta Radomska, Jarosława Ferenca. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
I jego kontrkandydata Łukasza Więcka z Koalicji Obywatelskiej.
Witam Panią, witam Państwa bardzo serdecznie.
Ale zanim zaczniemy rozmowę, króciutka prezentacja sylwetek kandydatów przygotowana przez Monikę Gosławską.
Łukasz Więcek jest kandydatem Koalicji Obywatelskiej, ma 41 lat, jest przedsiębiorcą, ma żonę i dwoje dzieci. Po raz pierwszy w wyborach samorządowych wystartował w 2006 roku z listy Prawa i Sprawiedliwości. Zdobył wtedy mandat radnego. W Radzie Miejskiej pracował w różnych komisjach, był też przewodniczącym Rady oraz szefem klubu radnych Platformy Obywatelskiej. W tych wyborach samorządowych walczy o fotel prezydenta miasta. W pierwszej turze dostał 40,69% poparcia. Jego kontrkandydat prezydent Jarosław Ferenc 35,52. Prezydent Jarosław Ferenc ma 55 lat, z wykształcenia jest geografem ze stopniem naukowym doktora nauk o ziemi. Jest samorządowcem z ponad 20-letnim stażem. W samorządzie pełnił różne funkcje, w tym wiceprezydenta miasta za czasów prezydentury Jerzego Słowińskiego. W wyborach samorządowych w 2014 roku ubiegał się o funkcję prezydenta Radomska, przegrywając z Anną Milczanowską. W 2016 roku wygrał w przedterminowych wyborach, po tym jak Anna Milczanowska objęła poselski mandat. O funkcję ubiegał się z ramienia Komitetu Razem dla Radomska, z którego startuje także teraz. Startuje też z poparciem Prawa i Sprawiedliwości.
I przechodzimy do rozmowy. Pytanie do obu kandydatów, a może raczej prośba. Trzy punkty, trzy najważniejsze sprawy dla Radomska. I o to zapytam pierwszego pana prezydenta Ferenca.
Znaczy, najważniejszymi sprawami w tej chwili w Radomsku to jest likwidacja korków, które mamy dosyć duże, dlatego że Jest to związane z tym, że Radomsko mamy z jednej strony strefę przemysłową, która się bardzo intensywnie rozwija, a z drugiej strony osiedla mieszkaniowe i mamy tylko jeden wiadukt, więc potrzeba jest budowy kolejnego wiaduktu. Kolejnym dużym problemem to jest budowa mieszkań komunalnych, dlatego że w Radomsku coraz większa potrzeba jest, aby młodzi ludzie, którzy chcą się osiedlić w Radomsku, a nie stać ich na mieszkanie, na zakup u dewelopera, mogli mieć mieszkania takie dosyć tanie.
I trzeci punkt.
I trzeci problem to jest rozwój bazy rekreacyjnej. Bazy rekreacyjnej, ja tu proponuję rozwój bazy przy zbiorniku na Wymysłówku. Tam mamy bardzo piękny zbiornik, chcemy tam wybudować odkryte baseny, aby mieszkańcy Radomska nie musieli wyjeżdżać poza miasto, aby móc odpoczywać nad wodą.
I to samo pytanie do kontrkandydata.
Tutaj troszkę zgodzę się z moim kontrkandydatem. Rzeczywiście musimy odkorkować miasto po tym, co pan prezydent zrobił, czyli mamy małe miasto, wyjątkowo zakorkowane, bardzo złe decyzje co do inwestycji, brak inwestycji, które tworzyłyby drogi alternatywne, spowodowały, że Radomsko jest niekiedy bardziej zakorkowanym miastem niż nawet Łódź. Natomiast dla mnie też bardzo istotna jest walka o czyste powietrze i zieleń. To jest bardzo ważna rzecz. Mamy miasto zabetonowane. Ostatnie lata to były rekordowe wycinki drzew w naszym mieście. Miasto z miasta zielonego stało się takim miastem betonowym. To jest bardzo istotne, żeby odbetonować, zazielenić Radomsko i przy okazji poprawić jakość powietrza. I z takich rzeczy bardzo istotnych jeszcze, to myślę, że kwestia komunikacji publicznej, która jest bardzo rzadka, bardzo nieregularna i też powoduje między innymi to, że są duże korki, duże zanieczyszczenie i ludzie nie korzystają z niej tak bardzo, jakby mogli. To jest jeszcze wiele innych tematów, ale to te trzy najważniejsze chciałbym przedstawić.
Skoro panowie na pewno uważacie, że wasz program jest lepszy, to proszę wskazać słabe punkty w programie kontrkandydatów. I teraz zaczyna pan Łukasz.
To ja myślę, to programy są w wielu punktach podobne. Natomiast ja bym wskazał, słabym punktem jest wiarygodność pana prezydenta. Pan prezydent ma 8 lat, miał 8 lat na to, żeby pewne rzeczy zrealizować. Jeżeli teraz mówi o tym, że będzie budował żłobek, to pytam, gdzie pan był 8 lat. Jeżeli pan prezydent mówi o tym, że miasto trzeba odkorkować, no to kto je zakorkował? Tutaj jest dużo tego typu informacji, więc tutaj nie chodzi o to, kto będzie miał tych punktów więcej, tylko kto w sposób wiarygodny może je zrealizować. 8 lat ostatnie miasta to jest zaprzeczenie tego, co pan mówi w programie, tak? Jeżeli mówimy o rekreacji, o sporcie, pan był 8 lat, pan miał na to czas, teraz, panie prezydencie, no ja już mówiłem o tym wcześniej, no pan jakby próbuje w programie gasić pożary, które pan sam wywołał.
Panie prezydencie, co pan na program kontrkandydata?
No ja oczywiście nie mogę się zgodzić z tym, co pan radny powiedział, dlatego że jeśli chodzi o Radomsko, to bardzo dużo w Radomsku ostatnio zainwestowaliśmy, ponad 300 milionów złotych. To na takie miasto to Dawniej przez 10 lat tyle nie było inwestowane, co ostatnio przez 5 lat. I nie mogę się też zgodzić, że mamy miasto zabetonowane, bo to nie jest prawda. Więcej drzew zasadziliśmy przez ostatnią moją kadencję niż ich wycięliśmy. Jeśli chodzi o bazę rekreacyjną, to wybudowaliśmy piękny basen Aquara, boiska, dwa wielofunkcyjne, dwa boiska lekkoatletyczne. Także myślę, że jeśli chodzi o wiarygodność, to tutaj jestem wiarygodny, dlatego że to, co ja obiecywałem, to w 90% zostało spełnione. I myślę, jeśli mówimy o tym, co pan radny mówi, to, bo pan radny startuje jako mówiąc, że jest uczciwym kandydatem czy uczciwym prezydentem, nie do końca, dlatego że posługuje się pan różnego rodzaju manipulacjami, mówiąc o tym, że jest rzeczywistość nie taka, jaką radomczanie widzą.
35.
Radomczanie widzą, nawet osoby, które przyjeżdżają z zewnątrz, widzą, że miasto się zmienia i widzą te dobre zmiany.
Panowie, dwie bardzo ważne, myślę, sprawy dla Radomska, o których jeszcze nie wspomnieliśmy, to budowa spalarni i systemowego ciepła w Radomsku, panie prezydencie.
Mhm. Jeśli chodzi o systemowe ciepło, to w tej chwili jesteśmy na tym etapie, że jeszcze jesteśmy przed konsultacjami z mieszkańcami. Ja myślę, że to jest dobry pomysł, aby wybudować może nie spalarnię, czy właściwie można powiedzieć spalarnię, ale nie śmieci, tylko RDF-u. I to może spowodować, że w Radomsku koło ciepłowni zanieczyszczenie będzie znacznie mniejsze, dlatego że taka spalarnia, ona ma kosztować około 150 milionów złotych. Ma tak zaawansowane filtry, że ilość zanieczyszczeń jest 10 razy mniejsza niż od tej ciepłowni, którą w tej chwili mamy. A dzięki temu oczywiście możemy mieć ciepło w Radomsku tańsze o 30%.
A ulica Reymonta, która była remontowana, nie ma w niej, że tak powiem, tego ciągu ciepłowniczego. Dlaczego?
Znaczy na tym odcinku, na którym mówimy, nie ma, natomiast jest ta możliwość podłączenia, bo mamy w planach już od dawna z tyłu na zapleczu ulicy Reymonta, tam mamy ciąg pieszojezdny zaprojektowany. Od tamtego ciągu pieszojezdnego oczywiście mogą być podłączone kamienice do systemu ciepłowniczego. Także tu jeszcze nic nie zostało przesądzone. Jeżeli tylko mieszkańcy tych kamienic będą chcieli podłączyć się pod ciepłociąg, to jest taka możliwość.
A co pan na ten temat myśli?
Tak, mało kto w to wierzy. Nasze centrum miasta, serce miasta zostało zrewitalizowane, przebudowane i nie podłączyliśmy ciepłociągu do kamienic. Mieszkańcy kamienic w centrum miasta palą w kozach. I to jest jakby przykład na to, jaka jest jakość wykonania inwestycji przez pana prezydenta. Oczywiście trzeba było zrobić to kompleksowo. Nie chcą wierzyć w to eksperci, że w jakimś mieście można było zrobić to w tak fatalny sposób. Jeżeli chodzi o temat spalarni, my nie mówimy nie, bo to jest jako projekt Warto jest to rozważyć. Natomiast po pierwsze w tej chwili mamy najwyższe ceny ciepła, mamy bardzo wysokie ceny ciepła w Radomsku i to doskwiera mieszkańcom. Były protesty w tej sprawie. PGK narzuciło tak duże wysokości opłat, że niektórzy nie dają rady płacić. I to wpływa też na jakość powietrza, ponieważ ludzie wycofują się tak naprawdę z tego ciepła systemowego, a z drugiej strony spalarnia, o której pan mówi, pan już podjął decyzję i to jest najgorsze. Zrobiliśmy to w fatalny sposób, bez odpowiedniej akcji edukacyjnej, bez konsultacji. Jednostronnie Urząd Miasta zdecydował wspólnie z PGK-iem o tym, że w konkretnym miejscu będzie spalarnia. Mieszkańcy nie ufają władzy, protestują. Można było zrobić to znacznie lepiej. Widać, że tutaj jest kłopot z konsultacjami, z takim zaufaniem i prezydent sobie z tym zupełnie nie poradził i to może wpłynąć na realizację tej inwestycji. Ja też zakładam, że po objęciu funkcji przeanalizuję możliwość przesunięcia tej inwestycji w inne miejsce, ponieważ mieszkańcy protestują, to jest zbyt blisko bloków i zabudowy jednorodzinnej.
I na koniec obiecałam panom, że każdy z nich będzie mógł zadać kontrkandydatowi jedno pytanie. Bardzo proszę.
Dziękuję. Panie prezydencie, pan mówił mocno w kampanii przed pierwszą turą o tym, że pan jest kandydatem niezależnym, że pan stroni od polityki, że to jest jakby zupełnie poza panem.
Mhm.
Chciałem zapytać, jak pan się czuje teraz po konferencji, gdzie PiS poparł pana oficjalnie, stanął pan z Anną Milczanowską, rozdaje pan z radykałami pisowskimi, takimi jak Szymon Zybernik, wspólnie ulotki.
Mhm.
Oni zachęcają wyborców, żeby na pana głosować. Wcześniej pana bardzo krytykowali.
Proszę pozwolić odpowiedzieć
Mhm.
Jak pan się czuje w tej sytuacji z taką woltą?
panu prezydentowi.
Bo to jest dla nas nie zaskakujące, ale dla wyborców, również pana, bardzo.
Znaczy, panie radny, jeśli chodzi o mnie, to ja zawsze byłem niezależnym. Ja zawsze reprezentowałem tylko Stowarzyszenie Razem dla Radomska, nigdy do żadnej partii nie należałem i nie należę. Natomiast jestem osobą dialogu, łączę wszystkie środowiska i uważam, że środowiska należy łączyć, a nie dzielić. To u pana mamy tą sytuację taką, że pan stawia PiS, antyPiS. Nie, my wszyscy radomszczanie chcemy wybrać prezydenta, który będzie mógł się dogadać z wszystkimi. Zarówno z Koalicją Obywatelską, jak i z Prawem i Sprawiedliwością, jak i z innymi ugrupowaniami, które są w naszym mieście. Ja to gwarantuję, dlatego że ja i to udowodniłem, że mogę dogadać się z każdym. I prezydent, który zostanie wybrany, to jest prezydent, który ma reprezentować wszystkich radomszczan, a nie tylko część radomszczan. My musimy być jedną wspólnotą, a nie plemionami, które będą między sobą walczyły.
Panie prezydencie, i pytanie z pana strony.
Znaczy, ja mam do pana radnego pytanie takie, bo pan oczywiście podkreśla o tym, że jest pan z Radomska, a ja, że jestem przyjezdnym, bo 33 lata temu przyjechałem do Radomska. Ma pan na plakatach hasło „Nasz prezydent z Radomska”. Natomiast wiemy, że mamy problem demograficzny. Powinniśmy również walczyć o tych mieszkańców, którzy z zewnątrz mogą przyjeżdżać do miasta, bo wiemy, że sam przyrost naturalny nie spowoduje, że to miasto będzie się rozwijać. Dlaczego pan dyskryminuje osoby, które przyjeżdżają z zewnątrz do Radomska?
Ja już mówiłem, że to jest dla mnie pytanie naprawdę <laughs> zupełnie niezrozumiałe. Nie dyskryminuję, będę walczył o to, w przeciwieństwie do pana, o to, żeby ci ludzie tutaj zamieszkali, żeby ci, którzy mieszkają, chociażby pracują w strefie, mogli w Radomsku pozostać, sprowadzić swoje rodziny, a to robi się poprzez podnoszenie jakości życia, poprzez ofertę kulturalną i każdą inną. I to jest jakby sposób, nie to, kto jaki ma plakat. I dziwię się panu, że pan tak mówi. Ja uważam, że z pana strony, znaczy, ja myślę, że prezydent, ja tak oceniając pana działalność, obserwując to, co pan robił w ostatnich latach, powinien pan się dużo bardziej czuć dyskryminowany moim drugim hasłem, uczciwy prezydent.
No może poczuł się pan prezydent urażony.
To tak bym podsumował temat haseł.
Jeśli chodzi o uczciwość, to panie radny możemy stawać zawody, na pewno jestem uczciwszy.
Tak, to jest pana opinia w tym temacie.
Bardzo fajna skala, jak udowodnić uczciwość. Rozumiemy, że troszkę się oboje teraz panowie poczuli dotknięci.
Wystarczy przyjrzeć się pracy pana prezydenta, wtedy będzie to wszystko jasne.
Znaczy moja praca rzeczywiście świadczy o tym, ile w Radomsku zostało zrobione. Wszyscy mówią, że takiego dużego skoku inwestycyjnego i tego, co się w mieście zmienia, nie było do tej pory nigdy.
Dlatego przegrał pan pierwszą turę wyborów.
A pan jeszcze prezydent Ferenc mówi, że pan przyjdzie na gotowe, bo jest już zagwarantowane 200 kolejnych milionów na rozwój.
Tak, mamy już 200 milionów złotych, które już jest zagwarantowane na to, żebyśmy mogli zainwestować w naszym mieście.
Panie redaktor, skala problemów w naszym mieście, potem jak powiedziałem, jak kontaktujemy się, rozmawiamy z mieszkańcami, jest tak wiele rzeczy niezrealizowanych. Oczywiście są pewne fasadowe, tak? Wydaje nam się, że coś jest zrobione dobrze, natomiast nie jest. Temat rewitalizacji, komunikacji, wielu innych, gdzie pozornie wydaje się, że coś jest zrobione, tak? Bo rzeczywiście dużo miast, wiele samorządów otrzymało środki i Łódź, i wszystkie inne gminy realizują, wydają te pieniądze. To nie jest nic nadzwyczajnego w naszym mieście, natomiast sposób, jakość tych realizacji tych inwestycji, rozwiązywania tych problemów jest fatalna i trzeba będzie to wszystko, tutaj nic nie mamy na gotowe.
A już musimy kończyć.
Ja akurat się nie zgodzę, bo jest bardzo...
Nie dziwię się, <laughs> że pan się nie zgodzi.
Są oczywiście usterki, to musimy poprawiać, natomiast generalnie mamy bardzo dużo dobrych inwestycji.
Panie prezydencie. A który z panów zostanie prezydentem Radomska w drugiej turze wyborów? W najbliższą niedzielę zdecydują oczywiście mieszkańcy miasta. Ja zapraszam jutro na kolejną rozmowę. Będziemy rozmawiać o Zgierzu. A dziś naszymi gośćmi byli pan Łukasz Więcek i Jarosław Ferenc. Dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję panie, dziękuję państwu.